C Z T, zgłoś się.
Centrum zgłasza.
Proszę zamknąć szlabany od strony ku ujściu.
Centrum przyjęło, szlabany po ujściu.
Oficjalne otwarcie tunelu pod Martwą Wisłą nastąpiło pod koniec kwietnia dwa tysiące szesnastego roku i od tamtego czasu kilkukrotnie tunel był zamykany w nocy i żaden kierowca nie mógł nim przejechać. Po co i dlaczego? Dzisiaj się tego dowiemy, bo właśnie w nocy wjeżdżamy do tunelu pod Martwą Wisłą i sprawdzimy, co tam się takiego dzieje.
Przeprowadzamy prace serwisowe. W tunelu zainstalowanych jest ponad pięćdziesiąt różnych systemów. Każdy z nich wymaga przeglądu. Robimy to dla bezpieczeństwa kierowców, a także po to, żeby zachować gwarancję na zainstalowane tutaj urządzenia. Także odbywa się mycie niektórych urządzeń. W przyszłości będzie mycie całego tunelu. Tak więc jest to wymóg, który jest konieczny do utrzymania gwarancji.
W zależności od potrzeby są to albo dedykowane wozy z cysterną, która, za którą idą osoby czyszczące z myjkami ciśnieniowymi, bądź jeżeli są to doraźne czyszczenia, to mogą być wykonywane z urządzeń tutaj hydrantowych.
Wjeżdżają tutaj między innymi zwyżki, które podjeżdżają pod strop tunelu. Sprawdzamy wentylatory, sprawdzamy oświetlenie, wszystkie czujniki, tak żeby tunel był bezpieczny dla podróżujących. Tunel będzie zamykany zawsze w sobotę od godziny dwudziestej drugiej do szóstej rano, do momentu trwania gwarancji, czyli przez kolejne pięć lat. Później zobaczymy, jak to się ułoży i, i może wyznaczymy inne daty i inne godziny zamknięcia.